Musiałem monitor jeden odłączyć, bo, bo brakuje ramu. Dramat.
Ui. Ui.
<laughs> Zobacz, jak się kręcę.
Ui.
<laughs> Widać?
Trochę widać, jak ci się ryj kręci we wszystkie strony.
<laughs> Cześć, siemanko, witamy w nowej serii.
Yy, witamy w nowej serii z nim i ze mną.
I tu miały być jakieś przysmaki, a jak na razie to kiepsko to widzę.
Znaczy ja widzę taki jeden wielki tort tutaj, taki o, pode mną, zobacz. Jestem, jestem tortem. Nie, nie jestem tortem.
Czekaj, czekaj, a tam jest burger, nie? I, i jeszcze tam jest
Yy, tam to jest w ogóle jakiś, jakiś...
pudding czekoladowy.
A tam to jest jakiś mały shake, słuchaj. <laughs> A tam jakieś, nie wiem, ciastko czy coś.
Ano.
Nie, to może być yy, cze- gorąca czekolada z polewą. Truskawkową.
Mhm.
A? Dobra. Jesteśmy na jakiejś dziwnej mapie, którą on wybrał, także jeżeli coś będzie nie tak, to przepraszam. <laughs> Nie ufam mapom, które ktoś wybiera.
Szczególnie taki, taki, taki słaby youtuber jak ja.
No właśnie, takie tam y, dwa na dziesięć plus jeden.
Ty patrz, ale co jest w środku, jakie niespodzianki.
Ojej, nie no, wcale nie widziałam tego pięknego wodospadu.
Ja to biorę. <laughs> Biorę to.
Spoko. Wiesz, a wiesz, gdzie mamy... Y, dobra, nie będę spoilerować, bo oczywiście widziałam już całą mapę, ale ciii. Wiesz, o co chodzi, nie? <laughs> Dobra, co masz dobrego? Co masz dobrego? Mm, łóżko moje. O, ups.
Is try to survival. Ja mam te wszystkie zadania.
Aha, no dobra. To kiedyś się je przetłumaczy into Polish, nie? No. Ym.
Czekaj, czekaj, ja będę teraz tłumaczył, wiesz. Jolo, nie?
O matko.
E, zrób wielkie zboże. Mm.
To z kostki.
Marchewkę, ziemniaki, melon, dynię i, i trzcinę cukrową, aż farbę. Wielką farbę tych wszystkich. Zrób ciasto, zrób sto ciasteczek, idź na każdą wyspę.
Dlaczego ja mam auto jumpa?
Mm.
Ej, ty też masz auto jumpa?
Zdobądź, zdobądź konia z... nie wiem.
No weź, podejdź do skrzynki.
Zdobądź... Czekaj, tłumaczyłem. No, fajne to jest, no.
Głupie.
Wiesz. No co? Nie trzeba spać naciskać, w końcu moi widzowie będą, będą nie pisali w komentarzach, że, że używam spację i ten, i w ogóle.
Że nie umiesz chodzić. I ją słychać.
Tak, i ją słychać.
No, żebym tak nie klikał spacji. To co, co drugi filmik mam taki komentarz.
Y, nie klikaj spacji.
A.
<laughs> Jesteś nubem.
No.
Ale to głupie, bo jak się podchodzi, to od razu skoczy.
Zdobądź konia z żelazną zbroją.
<gasps> Emerald!
Hmm.
No tu, zobacz, tu jest emerald.
Pokaż. Wow. Czekaj, ja go zbieram.
Ty wyżej trzeba sześć? Nie! Nie. Kuźwa, no weź. Czubek.
Au!
A tak w ogóle to trzeba drzewo postawić.
Chciałem go zebrać.
Postawić. No, przetłumaczyłeś już wszystko?
Czekaj, czy tam zabawka? Nie.
No to na co czekasz? Lol.
No ale czekaj, bo się nad tym jednym zastanawiam.
No.
Dobra, nieważne tam. Zdobądź pełne, podwójne skrzynie kobla.
Kurde.
Zdobądź pełną zbroję żelazną. Zdobądź diamentowy miecz. Zaliczone!
Zaliczone!
Hello!
<laughs>
Poświęć jednego diamenta.
O nie. Nie ma mowy.
Zrób, zrób mu spawner automatyczny. Ale, ale słuchaj, bo ja cię dałem tak namówić na ten mój pomysł z takiej, takiego ostatniego naszego filmiku, abyśmy sobie tutaj mieli te diaksowe zbroje, bo dzięki temu będzie się tak przyjemniej grało i w ogóle.
A to dlatego chciałeś, żebym ci dała.
To jest mój pomysł. <laughs> No.
Aha! Okej. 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 Mm, ogólnie to musimy się gdzieś dostać w jakiś, jakimś kierunku. Tylko że wykopałam całego dyrta tutaj. Prawie. To niech zostanie. A coś jest pod? <gasps> Tego nie przekopiesz. To jest amelinium, słuchaj. Tego nie przekopiesz, tego na dole.
Tak?
No. Nie, nie wiem, co to jest, ale nie przekopiesz tego. Dobra, teoretycznie mam pięćdziesiąt jeden dyrta. Można pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy dyrta.
Ty patrz, przekopałem. <laughs>
Tak, tylko gdybyś jeszcze... Poczekaj.
Jolo.
Jolo, tylko nie pode mną. Patrz, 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 patrz.
Spadaj. Spadaj.
<laughs> Dobra, chodź trochę tego zdobędziemy, tylko żeby nie ten.
<laughs> No.
Bo musimy się gdzieś dostać, a wiesz.
Aha.
Czaisz, o co chodzi? Czy nie?
No. Tak trochę.
Tak trochę. Pójdziemy na jakąś wyspę.
Tylko się boję, że spadnę.
Ej, ale to mi się nie chce w ogóle ten, złapywać.
Hmm. No ale to tak musisz, wiesz, z shiftem. O. I tak.
No wiem, że z shiftem, no ale niektóre nie chcą mi się złapywać. No i kolejne poleciało, no.
Hmm. A wiesz, że Squido ma stuprocentową sk- skuteczność? Po prostu ma się ski skilla. Dobra, już nie. <laughs> <laughs> Znowu. Dobra.
Okej. A, wiedziałam.
Co?
To co, w którą stronę idziemy, powiedz ty mi? Do mobów, do orów i gemsów, do zwierząt, czy do farm? Bo nie wiem. Co tutaj robi ten dyrt?
Znaczy, bardziej smakowicie chyba wygląda, no, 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 nie wiem. Sama wybierz, ja nie jestem głodny.
No ja bym poszła najpierw na te orsy i gemsy i w ogóle. Pod warunkiem, że... że starczy dyrta.
Aha, okej.
No chyba, że... A nie, bo tam jest ten. Dobra, są farmy, to niepotrzebny nam jest dyrt. Przez chwilę pomyślałam, że może być kiepsko, ale... Ile masz tego żółtego, pomarańczowego, czegokolwiek?
Osiem.
Aha. No to ci powiem, że ja też mam osiem. <laughs> Że razem mamy szesnaście.
Ty słuchaj, ja mam taki bardzo epicki pomysł, który tak nauczyłem się wiele lat temu, kiedy grałem na takich mapkach, no nie? E, więc zróbmy sobie po prostu tą fabrykę kobla.
Yy, a masz lawę?
No nie, ale mam diaksowe e, zbroje i miecz i... Co to za problem lawy zdobyć? Ej.
No to jak zdobędziesz lawę, to zrobimy kobla generator i będziemy mieć kobla generator.
Czekaj, czekaj, to ja już ten ogarniam.
Okej. Ale mógłbyś zostawić... No nie no, no ej. Masz ty.
<laughs> Powiedziałaś. Dobra, dobra.
Mm, okej. Czekaj, bo skończyły mi się dyrty. <laughs> Teraz burżuazja.
Zbieraj.
<gasps> No. Patrz. No i po jednym jeszcze będzie rzucał jak psu. No jeszcze trzeba było ścieżkę zrobić. I cip cip do nogi, nie?
Ale czekaj, postawię tutaj pochodnie, żeby było jasno.
No tak, no.
Zresztą tutaj chyba nie ma nocy.
Jest. Jak może nie być nocy?
No, bo czasami na takich mapkach nie ma nocy, bo jest słońce w stałym położeniu.
Fuck. Fuck.
Ale to się chyba rusza. Wow.
Fuck.
Co tam?
<laughs>
<laughs> O kurde.
O, o.
<laughs> Ej.
No weź, weź to jedno z dołu zwal i...
Czekaj, mam pomysł.
<laughs> O, udało się. Dobra, moje. O!
Skrzynka! Wow, wzięła wszystko! A no, nie mam nic.
<laughs>
<laughs>
Nie no, spoko, podzielimy się. A co tutaj jest w ogóle jakaś, jakieś coś?
To może być magiczna wyskocznia donikąd.
Ty patrz. Nie, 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 ja tu, ja tu mam w swoim raju surowcowym. Nie! Zniszczył ten żelazo, bo chyba nie można go tym yy, drewnianym kilofem.
Nie, zostaw, bo ja mam żelazny kilof, wiesz? Mam żelazny kilof, więc...
Dobra.
Yy, na chillku, nie?
No.
Tylko wiesz, drewnianym kop kobla. To jest kobel? Ta, to jest kobel. Nie no, jest kobel na dole.
Tak. O, patrz, węgiel.
Znaczy prawie. Super. Słuchaj, normalnie jesteśmy bogaci.
Wow.
A czy ty ogarniasz czas?
Dostałem jeszcze expa.
Czy coś, nie? Nie? Nie ogarniasz czasu, nie?
Co?
Żelazo. Mrr, dwa żelaza.
Nie, nie, ja wszystko ogarniam, jest dokładnie dziesięć minut.
O, dobra, okej. Bo ja sobie, że tak powiem, programu nie ogarnęłam.
To no. Mhm.
Ty, a...
Ej, no co jest?
Co?
Zepsułem lapis lazuli.
No głupi. A po co nam?
No. No, no by było tak, wiesz, można by zawsze zrobić jakiś blok, a bloki się przydają, aby się dostać na jakąś wyspę, więc no, no ważne jest.
Okej. Okej. To może ja ten. Ja wezmę te fajne rzeczy.
<laughs> Tak, ja będę całego kobla kopał i tak tylko zostawię wszystkie same diaksy, z żelaza i, i ten, i, i złoto, nie?
No bo ja mam ten, ja mam kilofałka.
No. A ja jestem taki biedny i, i, i mam tylko ten diamentowy miecz, i który, który jeszcze tak mam, no, to jest niesprawiedliwe.
No ale słuchaj, no już nie jesteś murzynem, a nadal jesteś biedny.
No ale to ją hejtujcie za te miecze, bo to, bo to ona dała. To, to nie tak, że ja ją namówiłem, tylko ona mi sama dała.
No, ale, ale, ale on kazał. Mówi, ej, ale daj deksowe rzeczy. No to dałam deksowy staw. To teraz będzie na mnie. Na mnie, że to ja jestem ta zła.
No bo nie jesteś uczciwa wobec widzów, bo użyłaś kreatywnego moda.
Ty też.
Nie, ja nie użyłem.
Chciałeś, chciałeś lawę wziąć.
Ale nie użyłem.
Dobra, dobra. Diaksy masz?
Nie.
Nie.
Nie ma tam diaksów.
Skąd wiesz?
Bo widziałem, patrz, tu jest emerald.
No to mamy już y, dwa.
<laughs>
Dwa na dziesięć. Nie no, dwa na sześć. O, coś ci się skończyło.
Dobra, nie mam kilofa, już nie będę musiał przynajmniej kopać.
Nie no, proszę, masz tutaj jeszcze, mam jeden.
<laughs> Nie, dzięki.
Proszę. Nie no, chodź, proszę, masz. No ej. Okej, a mnie?
Chciałem sprawdzić, czy ostry.
No ostry, słuchaj, zabolało. <laughs> Okej. Czy coś jeszcze zostało do wykopania?
<laughs>
Mhm.
No.
No, kobel. No ale kobel, słuchaj, ale kobel jest bardzo potrzebny.
Aha. No ja wiem.
No, tylko żebyś mi później koblowych rzeczy nie wyrzucił.
Ej, nie, ja wyrzucę, e, czekaj.
O, diaks.
<laughs>
No co ty robisz? Nie wierzę w ciebie. Ej, mamy diaksa poświęcić, tak?
No, ale jak?
No, w sensie wyrzucić go chyba, nie?
No to możesz mi go wyrzucić.
Ej, no nie zakopuj diaksów! <laughs> Debilu.
Myślałem, że nie zauważysz.
Nie, no w ogóle nie widzę, nie widać kątem oka, wiesz? Wiesz co, dostaniesz coś. Masz.
No ale diaksa.
Z diaksa, nie mam tylko dwa.
No ale ci podziel, no.
Ej, bo ciemno.
Jednego, no.
Jednego. Jak mam dwa, to jak ci mogę dać jednego? Fuck!
Potrzebuję na naprawę miecza.
To se...
Zobacz.
Masz.
Zobacz, jaki biedny, no. Czekaj, czekaj, zaraz, zaraz, zaraz.
Idzie go wywalić. I, idzie go wywalić. Idzie go wywalić.
<laughs>
No.
Uwaga. To jest chwila, przez którą e, będę miał pięć tysięcy unsubów, ale, ale no taka jest misja. Taka jest misja tego kanału, więc ktoś się musi poświęcić. No. To muszę być ja. Żegnaj.
Łap go. <laughs>
<laughs>
O Jezus Maria, jaka impreza.
Hej.
<gasps> Zobacz na tą troszkę.
Zapomniałem oświetlić.
Oj nie.
Czekaj, idę tam, idę tam walczyć. Idę tam walczyć. Aaaa! Dobra, przegrałem.
Epilepsja u mnie. Słuchaj, przecież możesz się pozrzucać. Boże, co za kilof. Znaczy, Boże, nie tym mieczem walę. Come on. O, spadłeś. Hmm. Brawo.
No, ale te creepery są naprawdę przydatne.
Widzisz, jak pięknie? Ty poczekaj, to może oświetlę trochę, co? <laughs>
Mhm.
Tak, wiesz, tak. O, biegnę, biegnę przez łąkę. Yy, stawiam klocki na dircie. Nie wiem. Idziemy na drugą wyspę? Chodź spać, może co?
Okej.
Gdzieś nie myślisz.
No, ale, ale to jakiś hotel trzeba znaleźć.
No tutaj na górze. Walnij se łóżko i... Masz jakieś łóżko? Nie masz łóżka? Masz. Postaw. Na ziemi. Na torcie. Będziesz miał słodkie sny.
Dobra.
No, kładzie.
Ty pierwsza.
Nie, ty pierwszy.
Nie, bo, bo wiesz, ja się trochę tak boję, bo ja jestem jeszcze prawiczkiem, wiesz?
Okej.
Dobra. Czekaj, to tak dla bezpieczeństwa na inną wyspę.
O, drzewo wyrosło! Aha. A ja mam drzewo. I mam achievement, a ty nie masz. Ha, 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 ha. Leżysz już? Jeszcze.
Nie, bo tu jest szkło i nie mogę położyć łóżka.
No ale przecież możesz też położyć się na obrzeżach tej wyspy, na tym.
Dobra, dobra.
Albo tam gdzieś nisko.
Jestem.
W podziemiach jak murzyn. Dobra. O nie! <laughs> O Jezu, co ja zrobiłam? <laughs>
No co?
No nie! <laughs> To wszystko przez ten <laughs> jump. Dobra, leżę. Leżę, leżę. Uwaliłem się jak zwierzę. Czystą.
Znowu wstawiaj ten, jak śpiewasz na końcu filmiku.
Bosko. <laughs> Nie. Ej no. Ej, chodź postawimy jakąś tą skrzynkę. Ja mam pomysł.
Ja tam na górę.
Ja mam pomysł.
Ja idę tam na górę, ja idę tam na górę.
Zróbmy dom. No nie tak, nie tak, nie tak. O Boże. Ja tego nie będę niszczyć później.
Ja też nie.
<laughs> Dobra, nie, ogarnijmy. Ym, o, tak zrobię. Okej. I potrzebować będę czegoś takiego.
Wow! <laughs>
<clears throat>
To ja tu mam skrzynię epicką i w ogóle dużo więcej kobla.
Wow.
<gasps> Jej, im widzisz, ogarnąłem lawę!
Masz...
Zobacz.
Jej! Nie no, super. A masz wiaderko?
Znaczy, no nie za bardzo, ale czekaj, coś tu jest. Są tu trzy kilofy. A taki żelazny miecz to... To czekaj, to, to, to mam pomysł.
Tu można wywalić chyba, nie?
Który jest lepszy? No to wywalę, no po co mi taki?
No, psik, ci dam. Ty. Nie mów, że wywaliłeś.
<laughs> No.
Nawet nie żartuj.
Masz go tam na dole.
Nie ma tutaj żadnego kilofa.
No musiał tutaj spaść na, na, na ten tort. To na dół. To zrzuciłem.
Nie, mógł na przykład spaść w przepaść.
Dobra, przecież wszystko jedno. Ale patrz, mam też ten, trzy też kamienne kilofy i jest jeden drewniany, a to drewniany mogę wyrzucić. No.
Tak, wywal wszystko drewniane, nie przyda się, nie?
A wiesz co, masz rację.
No... O! Trzymajcie mnie. Dobra. Ha, mój ex. Idziemy na drugą wyspę, drugą wyspę, drugą wyspę. I mamy, ile mamy emeraldów? A właśnie, na dole był emerald. A gdzie jest ten kilof? A tutaj jest kilof. No o co ci chodzi? Aha.
No ja mam tutaj taką epicką, e, ten, e, jak to się nazywa, fabrykę kobla, o.
No to kop może nie.
No, to jest moje ulubione zajęcie.
No, no. Dobra, to ja robię dróżkę w takim razie na inną wyspę. I będą to zwierzę... Nie, zwierzątka nie, bo zgwałcisz.
No ale ja nie, nie. Jestem porządny.
Dobra, dobra. Kop tam kobla, bo potrzeba dużo. <laughs> Sadzonka.
A emeralda można wykopać tym y, kamiennym kilofem?
Nie, nie, nie.
Dobra, prawie bym go zniszczył.
O Jezus Maria. O Boże. O nie wierzę. Ej, serio, masz tam kobla?
Eee, no, czekaj, zrzucę ci.
Kurwa, nie zrzucaj już niczego. O, kobel leżał jeden.
Nie! Nie!
O matko. No jak tam chcesz teraz wejść na górę, powiedz ty mi. Weź tego kobla, kurde, skop, bo nam kobel jest potrzebny.
E, Drabinki zrobię, bo wiesz, zrobiłem już takie ten, nie, to tylko postawię drabinki na tym.
Nawet nie tykaj tego drewna, co jest w skrzynce.
Dzięki.
Nawet się nie waż.
<laughs> Trochę mało, ale dobra, zaczniemy coś.
To jest jedyne drewno, jakie posiadamy, człowieku.
Czekaj. Ale te drewniane narzędzia można by zmienić na...
Nie! Zostaw, nie, zostaw, proszę cię, zostaw. Niczego nie, niczego nie tykaj.
A może diaksa? <laughs> Ej, dobra, to robię te drabinki.
E, nie rób żadnych drabinek, no.
No ale jak się mam tam dostać, no?
No ale głodny jesteś?
Mm, nie.
No to...
Nie, bo ten, bo wiesz co, ja ci powiem taką tajemnicę trochę, nie?
Mhm.
Że przed nagraniem to ja sobie poszedłem na kebaba.
Kurde.
No i to teraz, wiesz, wrzucę sobie w koszty.
Ale ty jesteś crazy. No ale zapiek dwa razy, czy nie?
Po prostu musicie tutaj klikać reklamy, co?
Zapiek dwa razy kebab?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Bo to dopiero zjadłem. Ale to...
A.
No, musicie też klikać teraz te reklamy, żebym ja miał ten, e, na kebaba.
Hajs na reklamę.
Bo, e, właśnie, bo to ja musiałem ten sobie wliczyć właśnie w koszty nagrywania.
No tak, tak, oczywiście.
No, no.
Druga sadzonka, patrz. Dwie sadzonki, wow. Ile jest minut?
E, dwadzieścia dwa.
To chyba starczy, co?
No, no, nie ma...
Bo mój mózg nie wytrzyma na więcej.
No. A jeden odcinek taki, no. Ale w przyszłym odcinku będziemy robić drabinki tam, tam, tam daleko do nieba i... No i to tyle.
I tam mamy halfway to heaven prawie. Znaczy tam trochę jeszcze brakuje, żeby się dostać do mobów.
Mm.
Tam z tyłu, tam. Tam, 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 tam. Aha. Okej.
<laughs>
To widzimy się niedługo. Za tydzień. Tak?
Tak.
Tak. No to cześć. <laughs> Klikajcie w reklamy.
No cześć.
<laughs>